Cześć wszystkim. <laughs> Witam, Matafakapl i
I Gimlinozaur.
Ta da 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 da! Brawo, brawo. Witamy was znowu w początku naszej rozmowy. <laughs> Śmieszne rozmowy, czekajcie, bijemy brawo. Tak jest. Więc, co możemy dzisiaj śmiesznego powiedzieć, co? Czy Teemo nosi majtki? Temat na dziś.
Teemo? Teemo nie potrzebuje.
Dlaczego? <laughs> On ma taką wielką pytę, że się nie mieści mu w majtkach.
O, bo trzymają w ręce właśnie, patrz.
<laughs> Aha, i jeszcze na koniec powiemy, dziękuję za wszystkie komentarze, pokrętna logika jest super, tak jest. Też tak uważam. <laughs> Proszę, lajkajcie nasz kanał, nie nasz kanał, tylko lajkajcie nasze filmiki. I co jeszcze, no? No i dzięki za wszystko.
Oglądajcie!
Tak jest.
O, ej, Brand ma fajną skórkę, podoba mi się.
No, taki pijak, nie? Taki straszny pijak, taki rock'n'rollowiec.
Hardcore.
Hardcore.
Ej, obczaj teama.
No.
Gangplank, Shaco, Caitlyn i Riven są pod AD, także buduj armora.
Dobra. Dobra, więc my się żegnamy i widzimy się na meczu, <laughs> jeśli będziecie chcieli obejrzeć. Narty.
Narka.